Cześć, tu Kasia z firmy PRIMA-TECH. Lecimy z następnym materiałem. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować naszą bezkonkurencyjną prasę półprzemysłową, którą również można używać w domu, a jej wydajność to do 25 kg na godzinę. Prasa tłoczy olej w sposób naturalny i bezpośredni, metodami na zimno lub na ciepło. W obydwu tych przypadkach otrzymujemy olej oraz makuch bez dodatków chemicznych. Dla porównania mam tutaj dwa oleje rzepakowe. Ten był tłoczony w naszej prasie, ma piękny słomkowy kolor i jest bardzo gęsty. Z kolei ten olej jest to olej sklepowy i nie wygląda zbyt pięknie. To, co wyróżnia naszą prasę spośród konkurencji, to bez wątpienia dwa ślimaki, które u nas dostają Państwo w zestawie, a które tłoczą ziarna miękkie, twarde, duże, małe. Dodatkowo, jako jedyna maszyna takich gabarytów posiada ona regulowany docisk. Przy tak dużej wydajności ta prasa cieszy się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród małych ekosklepów, produkcji olejów, olejarni bądź też restauracji, które coraz częściej odchodzą od używania olejów rafinowanych na rzecz takich właśnie oto zdrowych olejów. Obsługa i tłoczenie na tej maszynie jest niezwykle proste, co zaraz pokażę na przykładzie tłoczenia orzechów włoskich. Włączamy maszynę przyciskiem. Ustawiamy temperaturę odpowiednią do tłoczonego ziarna. Minimalna temperatura to 60 stopni Celsjusza. W naszym przypadku będzie to jednak 100 stopni Celsjusza. Dokręcamy ślimak do samego końca, po czym odkręcamy dwa obroty i zakręcamy kontrę. Czekamy do momentu, aż komora osiągnie pożądaną temperaturę i możemy przejść do tłoczenia. Na początku do zasypu sypiemy małą ilość ziarna, sprawdzając przy tym prawidłowe ustawienie maszyny, po czym dosypujemy resztę ziarna. Po zakończonym tłoczeniu pozostawiamy maszynę jeszcze chwilę włączoną, bez ziarna, a następnie wyłączamy maszynę i czekamy chwilę, aż ostygnie do temperatury umożliwiającej czyszczenie. Wyjmujemy zasyp i odkręcamy śruby mocujące, rozchylamy grzałki i podnosimy pokrywę. Odkręcamy 4 śruby mocujące komorę i wysuwamy ślimak wraz z komorą. Komorę i ślimak myjemy lekkim detergentem pod ciepłą wodą. Jak widzicie, ta prasa jest jedyna w swoim rodzaju. Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zasubskrybujcie i zapraszam do oglądania dalszych materiałów. Cześć!